I szybko się rozpoczęła gonitwa. E, Szakur pierwszy, teraz zmienia go Shahat Adbach na prowadzeniu. Aladyn tradycyjnie lekko z tyłu, ale w tej chwili bez jakiegoś dużego odstępu. Na front wychodzi Shadwan Al-Khalediyah, drugi galopuje Arash, trzecia piękna siwa Shahat Adbach. E, dalej, e, dalej tutaj Szakur przy kanacie koło niego, ale na zewnątrz Burkan Al-Khalediyah, Aladyn tradycyjnie ostatni. I bez zmian Shadwan teraz odskoczył trochę od rywali, oderwał się od grupy Arash, drugi za nim e, Shahat Adbach. Konie mają do pokonania jeszcze jakieś tysiąc sześćset metrów. E, sporo odstępy między końmi, tam nie ma żadnej współpracy. E, Szakur e, czwarty. E, na ostatnim miejscu wciąż Aladyn, przed nim galopuje dość lekko Burkan Al-Khalediyah. E, pierwszy wciąż, e, pierwszy wciąż jest Shadwan, na drugim miejscu Arash. No bez zmiany, na trzecim miejscu wciąż galopuje siwa Shahat Adbach, za nią także siwy Szakur i ostatni wciąż Aladyn. O, mocno rozpoczęli, pierwsza ćwiartka trzydzieści pięć, Shadwan Al-Khalediyah pierwszy trzyma teraz do niego równy, równy odstęp. Arash nie pozwala się oddalić rywalowi. Przyspiesza Shahat Adbach trzecia, Szakur, Burkan i na ostatnim miejscu Aladyn. To jest do celownika w tej chwili jakieś siedemset pięćdziesiąt metrów. Arash jakby nieco bliżej Shadwana, ale może to tylko skrót kamery. Na trzecim miejscu Shahat Adbach, Szakur, Aladyn będzie szukał miejsca przy kanacie. Shadwan Al-Khalediyah ucieka. czterysta metrów do celownika. Drugi jest Arash. Shadwan Arash. E, polem rusza teraz dosyć mocno Burkan Al-Khalediyah. Czwarta jest Shahat Adbach. Tam Aladyn walczy o miejsce płatne, ale jest daleko. No i tak, pięćdziesiąt metrów do celownika. Shadwan Al-Khalediyah praktycznie z miejsca do miejsca. Na drugim miejscu Arash, trzeci Burkan, czwarta Shahat Adbach, piąty były derbista Aladyn i na szóstym miejscu Szakur.